Kurwa! Cześć, witajcie, z tej strony Cięty. A dzisiaj się trochę ponapierdalamy. Więc na fali ostatnich wydarzeń, gdzie w profesjonalnej lidze MMA mieszane sztuki walki spotkało się dwóch celebrytów, gwiazdy, nie wiem jak to nazwać. Jeden z programu Warsaw Shore, czyli przed państwem Trybson.
Czuję, że dzisiaj będę ruchał. <laughs> Kurwa, czuję to.
I on się spotkał z niedźwiedziem. Ale nie takim niedźwiedziem, tylko z niedźwiedziem z Top Model, który chciał zostać modelem. Całkiem dobrze mu to wychodziło, ale ten niedźwiedź również uprawiał sporty walki. No i generalnie na samym początku muszę wam powiedzieć, że to generalnie piękny zabieg taki marketingowy, bo oczywiście zamiast dać się popisać młodym zawodnikom, którzy chcą się napierdalać, zdobywać mistrzostwa i być super, to wypuszcza się na scenę ludzi, którzy są po prostu znani z tego, że są znani. No ale jak już się wydarzyło, to sprawdźmy, co się wydarzyło. Generalnie walka jak walka, Trybson przegrał. Niedźwiedź go przydusił, no i wygrał walkę. No i tu trafne pytanie, ponieważ niedźwiedź wyskoczył na płot i pokazał fakasa. Fuck you! Jak się okazało do pani Elizy, żony Trybsona, obok której siedziała mama i jej siostra. I tak naprawdę w dzisiejszym odcinku na tym się skupimy, czyli na wypowiedzi Trybsona po walce i żony od Trybsona po walce. Słuchajcie, ja nie jestem jakimś sportowcem, ale mam kilku znajomych zawodowych sportowców i zawsze mi powtarzali, że nawet jak się przegra, to się nie tłumaczy, czemu się przegrało. Tylko przyjmuje się to z pokorą i mówi się, dobra, jeszcze więcej poćwiczę i może kiedyś tam wygram. Natomiast znani z tego, że są znani, zawsze muszą coś wymyśleć. Także posłuchajmy, jak blisko był Trybson, żeby wygrać walkę.
W jednym momencie, jak się dołożyłem i dokręciłem biodro, widziałem, że naprawdę już czułem jego tętnicę, jak bije mocno, myślałem, że go zaraz uduszę. Już widziałem, że naprawdę niewiele brakuje.
Znaczy nie łatwiej było powiedzieć, no dobra, przegrałem, kurde, no trudno, no muszę więcej poćwiczyć i następnym razem może mi się uda. To niestety w Polsce jest tak, że jak coś przegrałeś, to musisz przed wszystkimi wyjść na fajnego gościa. Ja przegrałem, ale byłem blisko, ale mogłem nie przegrać, gdyby tamten nie wygrał, to ja bym wygrał i bym wtedy był spoko. I słuchajcie, każdy z was pewnie kojarzy takiego człowieka jak Trybson. To kto sobie o nim uważa, to tam... No, wszyscy wiemy, ale mnie bardziej rozśmieszyła wypowiedź jego żony po walce, którą też wszyscy znają. I pani Eliza, no to nie jest chodząca Wikipedia, przynajmniej tak mi się wydaje, bo gdy została zaproszona do programu Wojtka Jagielskiego, napisała na swoim Facebooku: Ej kurwa, słuchajcie, idę do programu do telewizji. Zaprosił mnie sam Wojciech Jaruzelski, także sobie pogadamy i będzie superancko. I słuchajcie, jeżeli ktoś myli Wojciecha Jagielskiego z Wojciechem Jaruzelskim, to Kurwa, coś jest nie tak. Ale pewnych wypowiedzi nie da się już odtworzyć od nowa i powiedzieć, że ktoś się pomyli.
Tylko pokazałam mu tak, że po prostu mi się nie podobało.
Pokazała mu tak, że się nie podobało. To ja się pytam, kurwa, co się może nie podobać w walce? A, no tak, przecież może się nie podobać to, że twój mąż przegra. I okej, jestem w stanie to zrozumieć, są emocje, są jakieś tam pewne problemy. Tylko pokazywanie do człowieka, który wygrał walkę pomiędzy dwoma ludźmi, że się nie podobało mi to, to moim zdaniem jest to co najmniej nieuzasadnione. Więc polecam odłożyć swoje emocje w przypadku rywalizacji i skupić się na pocieszaniu męża na przykład.
Się nie dostał od Pawła, by dostał teraz ode mnie. Pokazałam mu nie faka, tylko pokazałam mu tak, że po prostu mi się nie podobało i tyle. Miałam do tego prawo, ale wiesz co, no po tym jak on od razu pokazał środkowy palec,
Czekajcie, kurwa, bo czegoś nie rozumiem. Czyli ona miała prawo do pokazania łapki w dół, a zawodnik, który wygrał, pokazał, że jest lepszy w tej walce. Nie mógł ci pokazać fuck you. No tak, bo przecież my jesteśmy znani, a ty jesteś mniej znany, więc to ja będę dyktowała prawa. Czyli ja mam prawo powiedzieć, że mi się to nie podobało, a ty już nie masz prawa w ogóle nic powiedzieć i w ogóle się pierdol.
tak, że i tyle. Miałam do tego prawo, ale wiesz co, no po tym jak on od razu pokazał środkowy palec, no to pokazał, jakim jest chamem i po prostu prostakiem totalnym. Wiesz, jestem kobietą.
Ale zaraz, chwileczkę. To, że jesteś kobietą, wcale nie oznacza, że nikt ci nie może powiedzieć, co również sądzi o twoim geście. Co prawda w sposób troszeczkę wulgarny, faktycznie troszeczkę nie na miejscu, ale jednak pokazał, że <laughs> no mu się to też nie podoba, co mu pokazała. I oczywiście, słuchajcie, wchodzi teraz typowe cebulskie pierdolenie o tym, że my fajni, bo my znani i fanów mamy, a on do dupy, bo on pokazał, jaki jest w innym programie. Więc on jest w ogóle prostakiem, chamem, a ja jestem fajna i jestem kobietą.
No bardzo nie na miejscu, no ale już chyba nawet tym swoim top model pokazał, jak bardzo nie ma szacunku do ludzi.
I teraz, słuchajcie, przechodzimy do momentu, w którym honor jest niżej niż mój dywan.
Po prostu, wiesz co, nie lubię czegoś takiego, bo on teraz się chwali, że jest super i w ogóle, a tak naprawdę by zaraz upadł po jego duszeniu, po duszeniu Pawła.
Generalnie pewnie będzie się chwalił, ponieważ wygrał tą walkę. Wygrał ją w sposób sprawiedliwy, bo spotkało się dwóch facetów, żeby się ponapierdalać. Jeżeli, droga pani, nie rozumiesz tego za bardzo, to nie wiem, jak prościej ci to jest wytłumaczyć, bo nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że dwóch ludzi gra sobie w bilarda, wygrywa taki na przykład Sullivan, czy jak on tam ma, i żona przegranego mówi, no generalnie to jakby tą kulę tak wbił, ale tak z drugiej strony, no to by wygrał, no, ale w sumie to kurde i On będzie się chwalił teraz, że wbił tą kulę, a jakby on wbił tamten i nie wygrał on, to mój mąż by wygrał.
Bardziej zdenerwował mnie jedynie po tym, jak opowiedział, że to będzie sportowa, że on pokaże sportową walkę, a Paweł jest celebrytą. Jest po prostu pierdoloną hipokrytą.
I słuchajcie, dobra, kurwa, skończmy już tą farsę. Ja tylko na koniec wyjaśnię pojęcie celebryty i dlaczego ja uważam, że to, co ona powiedziała, jest po prostu pierdolnięte. Ponieważ taki Trybson jest celebrytą ze względu na to, że jest znany z tego, że jest po prostu znany. Jest znany z tego, że jakiś program go po prostu napompował i on pierdolił w tym programie głupoty.
Czuję, że dzisiaj będę ruchał. <laughs> Kurwa, czuję to.
A ludzie mieli popyt na słuchanie takich głupot. Natomiast taki Adam też generalnie może być uznany jako celebryta. Tylko on już jest bardziej znany z tego, że był modelem, jest tam fighterem, napierdala się, umie się bić. I tutaj już to zaczyna wyglądać troszeczkę inaczej. Więc twierdzenie, że on celebryta, ja nie celebryta i on celebryta, to dalej <laughs> cebulackie pierdolenie o zupełnym niczym. Także słuchajcie, jebać to wszystko, po prostu cebulactwo, brak honoru, to coś, z czego wiele Polaków bardzo znanych jest znanych. Także to by było na tyle. Generalnie jeżeli macie ochotę, zostawcie tutaj subskrypcję i łapeczkę w górę. Jeżeli nie macie, no to trudno, przyjmę to z honorem na klatę, gościu. Moja grupa, na której tam ludzie piszą, pokazują sobie swoje ręce, nogi, stopy. Link oczywiście w opisie. I co? Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie, cześć.